Dzień dobry, Szymon Wolf, zapraszam na program Druga Kawa. Dziś naszym gościem jest lider mniejszości niemieckiej na Opolszczyźnie, kandydat na posła, pan Rafał Bartek. Witam bardzo serdecznie.
Dzień dobry, witam serdecznie, guten Morgen.
Poseł Gala mówił w swoim spocie, że mniejszość niemiecka potrzebuje nie jednego, a dwóch posłów. Jednego tego starszego i drugiego młodego. Ten drugi młody, to myślał poseł Gala o panu, czy bo tam lista jest jeszcze kilku młodych posłów, którzy mogliby mieć ochotę na...
Myślę, że to jest mocna strona naszej listy w tym roku, że my mamy rzeczywiście bardzo, bym powiedział, zróżnicowaną wiekowo, ale również co do parytetu listę, bo mamy 12 kobiet, 12 mężczyzn, mamy młodych kandydatów, nasza najmłodsza kandydatka to 29 lat, są kandydaci po 30, także to niekoniecznie muszę być ja, ale rzeczywiście szansa na to, że taka mieszanka doświadczenia z młodością by się w Sejmie pojawiła, jest dosyć duża przy odpowiednim oczywiście wyniku wyborczym.
A tak realnie, na ile oceniacie możliwość i szansę tych dwóch mandatów? Czy to jest takie pobożne życzenie, taka chęć?
Wie pan,
Wiadomo, że warto mierzyć wysoko.
znaczy
Czy liczycie się z tym, że dwóch przedstawicieli mniejszości niemieckiej?
potencjał, jeżeli chodzi o elektorat, jest na pewno, tak? Bo to widzimy w wyborach samorządowych, że tych głosów choćby oddanych na listę sejmikową jest ponad 50 tysięcy i to by gwarantowało spokojnie, z pewną nawet nadwyżką, dwa mandaty poselskie. Wiemy, że te wybory sejmowe, parlamentarne są zupełnie inne od tych samorządowych.
Mhm.
Tutaj grają emocje, częstokroć te emocje, ja bym to nazwał centralne, ogromną rolę, mniej jest tego regionalizmu w tej kampanii. Z tej perspektywy nam bardzo trudno ocenić, na ile ten nasz przekaz, że jesteśmy w regionie realną trzecią siłą, na to ten przekaz, że jesteśmy realną alternatywą dla tej kłótni w centrali.
Jesteście trzecią siłą.
Tak.
Mhm. Bo też jest trzecia droga.
Droga. My mówimy o trzeciej sile, bo to pokazujemy z punktu widzenia samorządu, że te nasze wyniki wyborcze to z reguły jest właśnie ten trzeci wynik.
Mhm. Czyli stawiacie się wyżej niż trzecia siła?
W regionie zdecydowanie, tak, dlatego że to pokazują wyniki, to pokazuje nasz potencjał wyborczy.
Mhm.
To jest tylko pytanie, na ile ten komunikat dzisiaj w tym trudnej kampanii, którą jak wiemy, no nie jest prowadzona do końca na zasadach otwartych i fair, nie wszyscy mają dostęp do wszystkich mediów, mówię delikatnie, więc nie wiemy, na ile ten przekaz trafi również do naszych odbiorców, na ile staramy się to robić.
Za chwilę będziemy rozmawiać o kampanii. Mhm.
Idziemy z tym pozytywnym przekazem, że ta nasza praca na rzecz regionu ma sens i ona zakotwiczona w postaci parlamentarzystów może zrobić jeszcze więcej dobrego dla całego regionu, nie tylko dla mniejszości niemieckiej.
No, chciałbym zobaczyć minę posła Kowalskiego, jak będzie Opolszczyzna miała dwóch posłów mniejszości niemieckiej. To może być bezcenne. <laughs> Ale o tym przekonamy się dopiero 15.
No, jeśli chodzi o walkę o waszych wyborców, no to, że tak powiem, prowadzicie ją w mega ekspresowym tempie, bo przeglądając wasze listę spotkań, to 27 w Polskiej Cerkwi, Krapkowicach, w miejscowości Cisek, a 29 w maraton wyborczy Kielcza, Zdzieszowice, Zawadzkie, Komprachcice. Wszystko macie wyliczone, obliczone, co do godziny, także te cztery miejscowości, o których powiedziałem 29 odwiedzicie. To takie wyzwanie dla was i dla tych ludzi, którzy mają przyjść na te spotkanie.
Zdecydowanie tak.
I dla mediów, którzy chcieliby uczestniczyć tutaj w Kielczu, w Zdzieszowicach, Zawadzkiej, w Komprachcicach.
Znaczy myślę, że przede wszystkim dla nas pewnie wyzwanie, jeżeli chodzi o pewną logistykę, zaangażowanie się kandydatów. Z kolei dla mieszkańców myślę świetna okazja, żeby porozmawiać z kandydatami, porozmawiać o problemach, które ich nurtują.
Mhm.
Wczoraj mieliśmy bardzo dobre spotkania w Kup i w Siołkowicach Starych. Bardzo dobra frekwencja, dobra dyskusja. I to pokazuje, że ludzie są lokalnie zainteresowani raz polityką, dwa tym, co się dzieje wokół nich. Są też zbulwersowani wieloma rzeczami, które się wydarzyły w ostatnim okresie, choćby tą kwestią dyskryminacji dzieci, co jest wielokrotnie podkreślane na tych spotkaniach. I też są pełni obaw, jeżeli chodzi o ten przekaz wielokulturowości jako coś pozytywnego. I właśnie po to jedziemy w teren, bo tych głosów nie usłyszymy z centrali w Opolu, z naszych biur w Opolu. Ten przekaz dopiero możemy otrzymać, jeżeli jesteśmy w terenie na tych spotkaniach. Tematy są bardzo różne, ale dla nas ten przekaz, to spotkanie z ludźmi jest ogromną wartością.
Mhm.
Ja powiem szczerze, że wczoraj wróciłem naprawdę późno do domu, ale pełen energii po tych spotkaniach.
A czy te wybory parlamentarne nie są takim przedbiegiem do startu w wyborach samorządowych, bo wyłożyliście wszystkie asy. Całą pełną talię kart położyliście na stół, działacze samorządowi, poseł Galla i tak dalej znajdują się na tej liście. Za chwilę porozmawiamy też o kandydacie do Senatu. No właśnie, traktujecie to bardziej jako takie pokazanie się przed wyborami samorządowymi, czy jednak mocno liczycie na tego drugiego posła, albo w sensie w ogóle na posła?
Znaczy, wie pan, każde wybory są okazją do tego, żeby się pokazać, żeby pokazać też swój program. To jest dla nas bardzo istotne, aby pokazywać również, że i mamy pewien pomysł i na region, i tego pomysłu, choćby w kontekście edukacji, no nie da się do końca realizować bez tego poziomu parlamentarnego.
Mhm.
My możemy wiele rzeczy inicjować, ale bez wsparcia na tym najwyższym szczeblu trudno je będzie realizować. To tego świadomość mamy.
Rzeczywiście staraliśmy się zbudować regionalną, mocną listę, ale to nie jest też do końca tak, że wyłożyliśmy wszystkie karty, jeżeli chodzi już o przygotowania do wyborów samorządowych, bo oczywiście nasza, że tak powiem, ławka rezerwowa jest jeszcze dosyć długa i mielibyśmy wielu jeszcze kolejnych dobrych kandydatów, ale lista może mieć 24, więc na tym się skoncentrowaliśmy.
Czyli jeszcze jest spore zaplecze, tak? Mhm.
Chcąc jednak zachować pewien element regionalności, dlatego bardzo świadomie dobieraliśmy też według tego klucza, żeby byli reprezentanci poszczególnych powiatów, żeby byli reprezentanci różnych grup społecznych, ale żeby przede wszystkim byli ludzie sprawdzeni w pracy dla tego regionu. I to myślę, że zdecydowanie wyróżnia naszą listę w ogóle. My nie mamy spadochroniarzy, my nie mamy kandydatów, którzy od pewnego czasu mieszkają już w Warszawie, a nie w regionie, a wiemy, że na innych listach to częstokroć dominuje, że te szpice tych list są zdominowane przez ludzi spoza tak naprawdę tego regionu, którzy tutaj przyjeżdżają, no nazwę kolokwialnie, co niektórzy zrobić wynik, czy no niektórzy, no przykład tego posła, który tu już był wspominany, żeby trochę namieszać w tym naszej rzeczywistości regionalnej, w której my się dogadujemy, a któremu się to, jak się okazuje, nie do końca podoba. Nasi kandydaci są z tym regionem związani i będą również związani po tym, jak staną się posłami czy posłankami.
Tutaj, że tak powiem, walczycie o to, żeby mieć jednego, dwóch przedstawicieli w Sejmie, no najlepiej dwóch, a tutaj poseł, o którym rozmawialiśmy, będzie robił wszystko, aby odebrać wam te prawa, które już poseł Gala tłumaczył, że to nie jest żaden przywilej, tylko, że tak powiem, jest to rzecz, która kodeksowo, prawnie przysługuje wam jako mniejszości, tylko że poseł Kowalski tłumaczy to, że on by chciał, żebyście mieli listy zarejestrowane w całej Polsce i że ten próg 5% nie obowiązywał w województwie, a w całym kraju.
No i znaczy, ja powiem krótko. Raz świadczy to o słabości polskiej demokracji, jeżeli ktoś ma problem z jednym czy dwoma posłami mniejszości w parlamencie, powiem wprost przeciwnie, raczej powinni się chyba tym, państwo się powinno raczej tym chlubić, że dostrzega również tych mniejszych, słabszych i mają swój głos, swoją reprezentację na najwyższym szczeblu. Tymczasem poseł chce jeszcze to rozwiązanie odbierać. A dwa, sam fakt, że poseł Kowalski wyciąga to w samej kampanii, pokazuje, że totalnie nie ma pomysłu na ten region. To znaczy działa na zasadzie zdartej płyty, która chce coś zabrać, pokłócić, komuś coś odebrać, ale ja się pytam, gdzie są pomysły z jego zakresu?
Znaczy ma pomysł.
No przecież jest wiceministrem rolnictwa. Ja jakoś nie słyszę w tej kampanii, żeby poseł proponował rozwiązania dla rolników, żeby proponował rozwiązania w innych obszarach. Czyli mamy działania na zasadzie zdartej płyty, powtarzamy to, z czego jestem znany, a jestem znany, pan poseł jest znany z antyniemieckości, więc po raz kolejny wyciąga te takie odgrzane kotlety i wrzuca je do aktualnej kampanii. Raz, że to niczego nie wnosi do naszego dyskursu na temat problemów regionu, ale również na temat problemów Polski. My mamy problemy dzisiaj demograficzne, my mamy problemy z bezpieczeństwem, bo jak się okazuje, że z jednej strony buduje się mur, a z drugiej strony sprzedaje się wizy. Więc ja się, powiem szczerze, jako obywatel średnio bezpiecznie czuję w takim państwie, w którym się kłócimy z wszystkimi naokoło, ale z drugiej strony robimy jakieś interesy i to na najwyższym szczeblu ministerialnym. Więc wolałbym, żebyśmy się na tych problemach skupili, jak rozwiązać problemy, które nie znikną 15 października. Nie łudźmy się. Problem uchodźców, migrantów, on nie zniknie 15 października. To są rzeczy, o których będziemy musieli rozmawiać niezależnie od tego, kto w tym państwie będzie rządził.
No
I to będziemy musieli rozmawiać nie sami, bo nie jesteśmy wyspą jako państwo, jesteśmy częścią, jesteśmy sercem Europy, jesteśmy częścią Unii Europejskiej i musimy znaleźć wspólny język, aby te problemy rozwiązywać.
to zapytam o kwestię, na którą poseł Kowalski chciał uzyskać konkretną odpowiedź w programie o relokację imigrantów. Jakie jest Pana zdanie na ten temat?
Znaczy, ja nie posiadam pełnej wiedzy na temat tego, jakie są dzisiaj trendy, jeżeli chodzi o Unię Europejską w zakresie poradzenia sobie z tym problemem. Jedno, co jest dla mnie oczywiste i co widzimy choćby we Włoszech, jeżeli mówimy o Lampedusie i o tych uchodźcach, którzy tam akurat docierają, że rząd włoski jasno stawia, musimy ściągnąć panią komisarz, trzeba o tym rozmawiać na poziomie europejskim, w Brukseli, w Strasburgu. Ja jestem zaskoczony, że Polska w ogóle jak gdyby tego nurtu, czyli tego nurtu rozwiązywania tych problemów na poziomie europejskim nie podejmuje i próbuje nam przedstawić taki świat, w którym my tutaj sami rozwiążemy wszystkie problemy w tym zakresie. Nie rozwiążemy ich. To, że za chwilę będziemy mieć prawdopodobnie granice, przepraszam, kontrole graniczne na granicy polsko-niemieckiej, no jest przykładem nieudolności rządu, no bo jeżeli się nie rozmawia z partnerami,
A nie przykładem tego, że niemiecki rząd atakuje Polaków, chcąc ograniczyć ich prawa i swobody?
no nie no, spójrzmy w te problemy tych przygranicz, tak? Jeżeli tam codziennie dociera iluś uchodźców, którzy są w jakiś sposób no, przepuszczani przez państwo polskie, nie są na poziomie w kraju tutaj w Polsce wychwytywani, tylko dopiero na granicy polsko-niemieckiej coś się zaczyna dziać, no to jest dla mnie zrozumiałe.
Mhm. Czyli co, ten mur na granicy polsko-białoruskiej działa, czy nie działa w Pana opinii?
No właśnie, tu mamy jakąś dziwną sytuację, że z jednej strony próbuje nam się przedstawić, mało tego, mamy pytanie referendalne, kuriozalne w mojej opinii, o mur, który już stoi, a z drugiej strony codziennie informacje o tym, które są chyba tak słabo transportowane w polskich mediach, o tym, że na granicy polsko-niemieckiej są te problemy dotyczące imigrantów i ten problem w Niemczech w ostatnich miesiącach, tygodniach narasta, zresztą nie tylko w Niemczech.
Mhm.
I z tej perspektywy ja nie mam dzisiaj gotowej odpowiedzi na to pytanie, proszę mi wierzyć, dlatego że nie odpowiadam za politykę zagraniczną tego kraju, ale oczekiwałbym jako obywatel tego kraju, że mamy tak zwaną cichą dyplomację, mamy dyplomatów, którzy nie sprzedają wiz, tylko negocjują jak najlepsze rozwiązania dla Polski, żebym ja jako obywatel mógł się w Polsce czuć bezpieczny.
Mhm.
I to by mnie uspokoiło.
Zapytam, bo na pewno będziecie nakłaniać waszych wyborców do tego, aby poszli do wyborów. W ogóle będziemy zachęcać wszystkich, aby 15 oddali głos, bo każdy głos jest ważny, ale czy będziecie również zachęcać do tego, aby uczestniczyli w referendum?
Ten temat się pojawia praktycznie na każdym spotkaniu wyborczym, o których Pan tutaj już wspominał, również na tych wczorajszych ten temat był podnoszony, ludzie o to pytają. Myśmy nie wydali w tym zakresie żadnej instrukcji, nie daliśmy jakiegoś wskazania, bo uważamy, że to każdy indywidualnie.
Rekomendowałby pan jako lider mniejszości
My takich rekomendacji jako środowisko nie wydaliśmy. Ja zawsze mówię, co ja zrobię. Ja tej karty do głosowania nie wezmę, dlatego że referendalnej, dlatego że no, z dwóch powodów.
referendalnej?
Raz, że pytania są tendencyjne, tak jak już wcześniej wspominałem, no pytać o to, czy ma powstać mur, który już stoi, no jest po prostu nie fair. Dwa, i to jest chyba nawet może ważniejszy powód, jest to zepsucie mechanizmu referendalnego. Ja pamiętam referendum o przystąpienie do Unii Europejskiej z 2003 roku i wtedy nie było to wkomponowane w bieżącą politykę, tylko to było rzeczywiście pytanie i koncentracja szła na referendum. Dzisiaj mamy referendum, w której, tak jak powiedziałem, tendencyjne pytania, już z tezą, jaka ma być odpowiedź, i dwa, sytuację, w której to referendum jest absolutnie wkomponowane w bieżącą politykę. Czyli nie ma szans, w ogóle najmniejszej szansy na to, żebyśmy wokół tych pytań mieli otwartą dyskusję niepodyktowaną bieżącą walką polityczną. I to powoduje, że ja osobiście tej karty do głosowania w referendum z pewnością brać nie będę.
Pytali ją ludzie na waszych spotkaniach o kwestie między innymi referendalne. Czy macie jakieś rekomendacje? Na to poznaliśmy odpowiedzi. Ale z jaką taką bieżącą sytuacją i z czym mierzą się mieszkańcy okolicznych gmin i o co was pytają?
Pytają o różne rzeczy. Wbrew pozorom to są bardzo takie szerokie, to właściwie jest cały wachlarz. Wczoraj jeden z panów zapytał o dług publiczny. Powiedział, że jest pełen obaw tego, że Polska tak mocno się zadłuża i on powiedział, ja się nie boję z mojej perspektywy, bo ja już mam swój wiek. On powiedział, ale ja się boję z perspektywy moich dzieci i wnuków. On powiedział, przecież to jest przerażające, że my się w tak szybkim tempie zadłużamy, że mamy tak niepewną sytuację ekonomiczną i że mamy taką wizję, że właściwie nie wiadomo, co otrzymają kolejne pokolenia.
Ale tak, mamy 800+, mamy pakiet socjalny, bo i mówimy o przedszkolnym, o szkolnym programie, który też daje jakieś tam pieniądze na wyprawki. Mamy benzynę za niecałe 6 zł. Czym się przejmować? Jest dobrze.
No właśnie, ale to jest jeden z tych tematów. Ludzie to czują, szczególnie na tej, powiedziałbym, śląskiej wsi.
Przepraszam, 13, 14, bym zapomniał, ale to też jest wasz elektorat.
Tak, ale ludzie też pamiętają i rozumieją, że największym niebezpieczeństwem z perspektywy polskiej polityki pozostaje jej krótkowzroczność, że ludzie czują, tak, że niska cena paliwa jest związana z wyborami 15 października. Ludzie czują, że te kolejne transfery socjalne też są związane z wyborami 15 października, ale jednocześnie obawiają się o przyszłe pokolenia. Oni nie chcą, żeby te ich dzieci miały wyjeżdżać i szukać swoich gwarancji poza granicami tego kraju. Oni są związani z tą ziemią, ale żeby mieli to poczucie stabilności, to tak jak rolnicy, tak i inne branże zawodowe potrzebują stabilizacji, potrzebują pewności, że to, co wydarzy się dzisiaj, jest na tyle przemyślane, że będzie miało pozytywne skutki nie tylko za rok, ale również za 5, za 10 lat.
To porozmawiajmy o konkretach. Zostaje pan posłem, jest głosowanie podwyższające wiek emerytalny. Jak pan głosuje?
Ja osobiście jestem zwolennikiem takich rozwiązań, żeby ludzi zachęcać do tego, żeby sami pozostawali w życiu zawodowym jak najdłużej.
Czyli, ale zostawiamy ten wiek, czy podwyższamy go?
Ja bym go na ten moment nie podwyższał, tak? Bo to nie jest dobry kierunek myślenia.
Czyli nie działamy tak, jak oczekują pana wyborcy. No powiedział pan, że boją się tej polityki, która, że tak powiem, służy wydawaniu pieniędzy lekką ręką, a nie ma takiej dalekowzroczności. No ale z drugiej strony...
Nie, mi chodzi o to, że trzeba w państwie tworzyć mechanizmy zachęcające do pewnych działań. Jeżeli my w naszym programie wskazujemy, że trzeba wyrównać, znaczy trzeba na rynku pracy wyrównać szanse kobiet i mężczyzn, to my nie myślimy o tym, żeby tylko wyrównać wynagrodzenia, ale również stworzyć warunki, żeby również kobiety mogły do tej pracy pójść.
Okej.
I dlatego
To jak zachęcić młodych Polaków do tego, żeby młode Polki, żeby rodziły więcej dzieci?
stworzyć mechanizmy na przykład pełnej opieki nad dziećmi w przedszkolach i szkołach.
Mhm.
To ciągle jest rzecz, która...
Ale zostawiamy 500 plus, podnosząc je do 800 plus, czy niekoniecznie?
Znaczy ja bym w ogóle wolał, żebyśmy mówili w przyszłości o waloryzacji. Ja osobiście się bardzo cieszę z tego, że jest tak zwany Kindergeld, że on został wprowadzony. Tylko nie podoba mi się to, że to jest używane jako mechanizm znowu walki politycznej, że ktoś czekał świadomie ileś tam lat, tak, od wprowadzenia 500+, żeby wprowadzić 800+.
No ale ta walka polityczna i...
Dlaczego co roku nie było to waloryzowane? Dlaczego nie jest to wprowadzone jako stały mechanizm wsparcia polskich rodzin?
Bo może nas nie stać. Bo może robimy wszystko, żeby przez te...
Nie. Nie, dlatego, że jest to robione pod publiczkę, dlatego, że nie mamy mechanizmu wspierającego drugie, trzecie, czwarte dziecko. Dlaczego na drugie, trzecie, czwarte dziecko mamy takie samą kwotę dodatkowych funduszy?
Czy idziemy dalej?
W mojej opinii powinno być podobnie jak jest w Niemczech, rozwiązanie, które gwarantuje, że za drugie, trzecie otrzymuje ciut więcej.
Jest jeszcze więcej?
Tak. I to są rozwiązania, które rzeczywiście wtedy preferują, że promujemy wielodzietność, tak?
Czyli w tych licytacjach socjalnych, że tak powiem,
Ale nie chodzi mi o to. Mi chodzi o to, że ludzie potrzebują stabilizacji. Oni muszą wiedzieć, na co się piszą. Dzisiaj wszyscy mają poczucie, że te obietnice, rozwiązania są pod publiczkę. Więc jeżeli są dobre rozwiązania, to trzeba je wkomponowywać w coś stabilnego, ale jeżeli mamy mankamenty, jeżeli chodzi na przykład o równe traktowanie na rynku pracy kobiet i mężczyzn, to trzeba myśleć nad mechanizmami, które będą to niwelować i które będą wprowadzać możliwość choćby lepszego zaangażowania kobiet na rynku pracy zgodnie z ich oczekiwaniami. Tych rozwiązań dzisiaj brakuje.
Zapytam jeszcze o pewną rzecz, która padła i która też, <clears throat> no, przywołamy tutaj posła Kowalskiego, który tych pytań wystosował mnóstwo.
Tak często pan go cytuje.
Ostatnie pytanie, bo padła taka kwestia. Co wy zrobiliście dla Polaków w Niemczech?
I w jaki sposób możecie gdzieś tam realizować tą politykę? Ja wiem, że powiecie, że jesteście tutaj działającym jednostką, która działa w regionie na rzecz mniejszości i tak dalej, ale padło takie pytanie wielokrotnie, więc chciałbym usłyszeć odpowiedź, czy wy macie jakieś mechanizmy, narzędzia? I jak odpowiedzieć na pytanie, co mniejszość niemiecka zrobiła dla Polaków, którzy są w Niemczech?
Znaczy, zacznę tak trochę od...
Bo to jest pytanie publicystyczne mocno i pod publiczkę owszem, ale...
Jasne. Ja zacznę od tego, że czasami mam wrażenie, że poseł Kowalski jako kandydat do polskiego Sejmu to bardziej chyba powinien kandydować może do parlamentu Niemiec, no bo on bardziej się interesuje, jak się okazuje, Polakami w Niemczech, niż obywatelami polskimi narodowości niemieckiej w Polsce. Tymczasem to ci obywatele tutaj żyją, tutaj pracują, to ich dzieci tutaj chodzą do szkół i tutaj są niestety w tych szkołach dyskryminowane. Zaś odpowiadając bardzo konkretnie, ja powiem, że my jesteśmy stroną społeczną. Niemniej jednak, kiedy w 2010 roku zaproszono nas do wspólnego polsko-niemieckiego okrągłego stołu, w którym miały być podnoszone tematy zarówno Polaków w Niemczech, jak i Niemców w Polsce, myśmy do niego usiedli. Mogliśmy nie usiąść, ale usiedliśmy z pełną świadomością, że będziemy mówić o problemach jednej i drugiej grupy społecznej. Pamiętam wtedy polityków z naszego środowiska, którzy przestrzegali, że wejdzie jakieś właśnie takie porównywanie, zasada wzajemności. Niestety, jak się później okazało, symetryzm, jak się okazało, później niestety się to potwierdziło.
Symetryzm.
Ale ja pamiętam też te początki, ten rok 2010, 2011, gdzie myśmy bardzo rzeczowo, z naszymi, mogę powiedzieć, po części naprawdę przyjaciółmi z środowiska Polaków w Niemczech, siedli do stołu i oni rozmawiali o swoich problemach, artykułując je względem rządu niemieckiego. Myśmy rozmawiali o naszych problemach, artykułując je względem rządu polskiego i z tego powstawały naprawdę, to się powoli rozwijało. Niestety przyszedł rok 2015, gdzie odbyło się wtedy, pamiętam, ostatnie posiedzenie tego okrągłego stołu. Potem długa przerwa, jedno posiedzenie w 2019 roku, które było właściwie jednym wielkim fiaskiem ze względu na sposób zachowania się strony rządowej polskiej i od tego czasu totalna cisza. Więc my jesteśmy otwarci do tego dyskursu, ale do tego dyskursu trzeba dwóch stron, no i trzeba takiej, tak powiedziałem, zasady, że jednak siedzimy po partnersku przy tym stole. Trudno usiąść do stołu, kiedy nasze dzieci są dyskryminowane, kiedy 55 tysięcy dzieci w Polsce ma ograniczony dostęp do języka niemieckiego jako mniejszości. Więc my jesteśmy cały czas otwarci na dialog, to zresztą jest nasze hasło wyborcze, ale do tego dialogu trzeba dwóch stron, w tym przypadku brakuje tej polskiej strony rządowej.
Będziemy przyglądać się, jak będzie wyglądać ten dialog. Będziemy o tym dialogu rozmawiać również z przedstawicielem mniejszości niemieckiej na Opolszczyźnie w drugiej kawie. A dziś gościem drugiej kawy był pan Rafał Bartek, lider mniejszości niemieckiej na Opolszczyźnie, kandydat na posła. Bardzo serdecznie dziękuję za spotkanie.
Dziękuję również.